Nie toleruję słabości.
Sejuani, czyli wojmatka zimowego szpona, wraz z Olafem wyrusza na niebezpieczną podróż. Do tego być może mamy małą zapowiedź reworku Udyra wewnątrz lore ligi, ale tutaj zobaczymy. Freljord jest niezwykle niewdzięczną i trudną krainą do życia. O ile jego południowe rejony są spokojniejsze, o tyle Sejuani i jej plemię na co dzień zmaga się z zimnem, zamieciami czy ogólnie rzecz biorąc trudnymi warunkami pogodowymi, czy innymi zagrożeniami ze strony innych plemion, czy chociażby bestii. I okazuje się, że bohaterka decyduje się na wyprawę ścieżką legendy o Ornie, którego być może spotka i będzie to pierwsza prezentacja Orna w aktualnej fabule, w teraźniejszości Ligolegendowej, lecz bardziej prawdopodobne jest to, że spotka rozgniewanego tą wyprawą i jej celem misia imieniem Volibear. Witajcie moi mili, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o nadchodzącej wyprawie Sejuani i Olafa. Zimowy Szpon jest jednym z trzech najważniejszych plemion Freljordu, obok oczywiście Avarossan i Mroźnej Straży. Sejuani jako wojmatka stara się przewodzić i nie doprowadzić do wyginięcia jej współplemieńców. Na łamach nowego lorowego rozszerzenia dowiadujemy się, jak trudna jest sytuacja zimowego szpona. Sejuani wraz z częścią swoich myśliwych udała się na pościg za mamutem. Ten był groźnym przeciwnikiem i pomimo faktu, że naprzeciwko niego stanęła chociażby Sejuani i Olaf, sprawa nie należała do najprostszych. 6 włóczni i 12 strzał było już wbitych w olbrzymim grzbiecie bestii. Zwierzę nadal żyło, nadal uciekało i próbowało drogi na wyżej położone tereny niedaleko urwiska. Sejuani ze swoją grupą podążała za mamutem już tydzień. Kilkukrotnie próbowali zagnać go w pułapkę, lecz ten za każdym razem przebijał się przez mur włóczni i toporów i uciekał wyżej i wyżej. Z 10 wojowników obok Sejuani zostało tylko 7. I przez głowę wojmatki przeszła myśl o tym, że dzięki temu są 3 osoby mniej do wykarmienia. Nie powiem smutny realizm, lecz jej wieszcz imieniem, na którego imieniu można sobie dosłownie połamać język, bo brzmi ono Vilhjalm, I ten zapowiedział najsurowszą zimę w całej historii, a zapasy plemienia nie były zbyt duże. Odpadało tutaj wędkarstwo, gdyż tafle jezior czy lodowego morza w najbliższym obrębie były zamarznięte i pokryte grubą warstwą lodu, a standardowy cel myśliwych, czyli stada elnuków, zostały przepędzone na południe przez podopiecznych Ash. Wracając, myśliwi po raz kolejny dotarli do bestii. Choć Bristle, którego dosiadała Wojmatka, rwał się do walki, ta oznajmiła mu, iż nie jest to walka dla niego. Gdy znajdowali się około 300 metrów od mamuta, jeden z myśliwych imieniem Urkat zwrócił uwagę na zmyślne działanie zwierzyny. Przyszła ofiara zmierzała na tereny jednego z freljordzkich półbogów, określanego tutaj jako tego, który przetrwał. Jest to jedno z określeń nikogo innego jak Volibeara. Choć wydawać by się mogło, że Sejuani jest nieustraszoną wojowniczką, sama myśl o Volibearze i jego wojownikach określanych niedźwiedziami wprawiła ją w niepokój. Bohaterka już ich wcześniej spotkała, byli to często zmiennokształtni czczący Volibeara, transmutujący swoje ciała na wygląd swojego boga. Po zmianach formy mieli długie pazury i kły, wydłużone czaszki z zimnym niebieskim ogniem i byli niezwykle agresywnymi wojownikami. Urkath przestrzegł Wojmatkę, że wkraczanie na tę ziemię to nic innego jak wyrok śmierci. Lecz zanim Sejuani zdążyła się nad tym zastanowić, obok niej przeszedł nie kto inny jak Olaf, który oczywiście wcześniej obiecał wierność zimowemu szponowi. Olaf na słowa Urkatha odpowiedział: wyrok śmierci powiadasz? Brzmi nieźle. I ruszył w stronę mamuta. Gdy myśliwi dotarli do niego, ten stracił już dużo krwi. Sejuani poczuła przez moment współczucie dla zwierzęcia, z którym zaraz będą musieli się zmierzyć, ale szybko je stłumiła. Taka zdobycz wykarmi całe plemię przez tydzień. I bohaterka zsiadła z druwaska, wzięła swój korbacz i ruszyła do walki. Wiemy, że Sejuani należy do odłamu ludzi z Freljordu określanych jako zrodzeni z lodu. Ci tak generalnie są przedstawiani jako osoby niewrażliwe na zimno. I ci, którzy mogą korzystać z broni wykonanych z prawdziwego lodu. Albo takich, które mają element z takiego lodu. A ten ma oczywiście magiczne właściwości. Nawet Braum w Ruined Kingu zwraca uwagę na fakt, że nie czuje zimna. Chociażby dlatego chodzi ubrany tak jak chodzi ubrany. Albo bardziej nie chodzi ubrany. Natomiast samo dzierżenie broni z prawdziwego lodu jest okupione ogromną ceną. Wiedzieliśmy już o tym wcześniej. Normalnie, jeżeli zwykły człowiek podniósłby broń z prawdziwego lodu, potężne magiczne zimno szybko objęłoby całe jego ciało i delikwent zamarzłby na śmierć w bardzo krótkim czasie. Zrodzeni z lodu czują bardzo mocny ból związany z użytkowaniem tych broni, do którego trudno się przyzwyczaić, czego wielu graczy na podstawie gry nie jest po prostu świadoma.
Bo w grze Aszka przecież cały czas strzela ze swojego łuku, czy Sejuani po prostu dzierży korbacz i nim walczy. Tak w lore, trzymając się tych dwóch przykładów, Aszka za młodu, gdy pierwszy raz dotknęła takiego oręża, pomimo bycia zrodzoną z lodu, upadła z bólu na ziemię, a Sejuani do dziś czuje ogromny ból związany z użytkowaniem swojego korbacza o nazwie Furia Zimy. Wracając, Urkath dobył swojego długiego miecza, a Olaf chwycił swoje potężne topory z prawdziwego lodu oczywiście. I Sejuani, podchodząc do zmęczonego mamuta, rozkazała mu wstać, nazywając go królem Freljordu, który nie może umrzeć na kolanach. Ten spojrzał na nią i nie wiadomo jak zrozumiał, podniósł się gotowy walczyć na śmierć i życie. Rozgorzała walka. Sejuani i Urkath zajęli boki, natomiast Olaf zaatakował od frontu. Wojmatce udało się kurbaczem zranić nogę ofiary. Reszta myśliwych również atakowała zwierzę. Mimo rozpaczliwej sytuacji mamut zdeptał jednego z wojowników, który poślizgnął się na śniegu, a drugiemu, Urkathowi, zgotował jeszcze gorszy los. W tym czasie berserkerowi udało się dostać na grzbiet bestii i uderzał toporami w jego cielsko. Urkath w szale bestii dojrzał szansę skoczenia do szyi, lecz mamut złapał wojownika w swoją trąbę, dokładniej rzecz ujmując owinął ją wokół jego bioder i grzmotnął wojownikiem o wystającą czarną skałę. I pomimo zgiełku walki, Sejuani usłyszała dźwięk łamiącego się kręgosłupa jej towarzysza. I mamut nie poprzestał na jednym uderzeniu. Powtórzył je dwukrotnie i odrzucił wojownika na bok. Jego powykrzywiane ręce i nogi wyglądały obrzydliwie, gdy ciało leżało na zakrwawionym śniegu. Sejuani zdecydowała się na atak, uniknęła uderzenia mamuta o włos i wślizgnęła się pod niego. Jedną ręką trzymała rękojeść Furii Zimy, a drugą złapała za kawałek prawdziwego lodu, który stanowił o potędze jej broni. Wrzasnęła z bólu, lecz pomimo tego wbiła odłamek w swoją ofiarę. Cała ręka jej zdrętwiała, a jej palce poczerniały. Ten cios był dla mamuta ciosem ostatecznym. Jego serce i krew zaczęły zamarzać. Gdy zwierzę miotało się w szale i agonii, Olaf zgodnie z rozkazem Sejuani zeskoczył z mamuta. Lecz ten walczył do samego końca. Nie chciał stać się po prostu pokarmem dla myśliwych, a że walka odbywała się blisko urwiska i w tamtym momencie mamut był praktycznie o krok od niego, zdecydował się zeskoczyć. Zrobił to ostatkiem sił i przeleciał setki metrów w dół. Sejuani podeszła do roztrzaskanego ciała wojownika, który ku jej wielkiemu zdziwieniu nadal żył. Choć niedługo. Miał powykręcane kończyny, złamane żebra i kręgosłup, lecz nadal oddychał.
Ostatkiem sił podjął się rozmowy, mówiąc, że wilk wzywa go do domu. Mowa tutaj oczywiście o połowie duetu Kindred. I wojownik poprosił o swój miecz, a Olaf odrzekł, że opowieści o jego śmierci będą przez wiele pór roku krążyć po ogniskach, czego berserker zazdrościł. Oczywiście po krótkiej rozmowie Freljordczyka zabrał finalnie wilk. I myśliwi na czele Sejuani rozpoczęli powrotną podróż do obozu. Byli zmęczeni, a fakt, iż wracali z pustymi rękoma, był wielce dołujący. Zmęczenie i głód dawały się nawet we znaki Sejuani, chwiejącej się w siodle. Gdy już dotarli do obozu, nastroje w zimowym szponie nie były najweselsze. Reszta łowców nie miała dużych sukcesów, aczkolwiek na pewno większe niż grupa przewodzona przez Sejuani. Jedna z nich napadła na awarosańskiego pasterza, a łupem padło 6 elnuków, a inna zapolowała na rogate foki. Było to i tak zdecydowanie zbyt mało, dawało pożywienie dla plemienia na kilka dni. I Sejuani, jak i wodzowie zastanawiali się nad rozwiązaniem. Niektórzy sugerowali udanie się na południe i próby zawarcia pokoju z Ash, inni proponowali bardziej, nazwijmy to, olafowy scenariusz, zakładający wyrąbanie sobie ścieżki jak najgłębiej w tereny Avarossan i zakładało to śmierć w walce, co byłoby zdecydowanie lepsze od odejścia z zimna czy głodu. Jeszcze inni proponowali rozdzielenie się na mniejsze grupy, przez co w teorii łatwiej byłoby przetrwać, co od razu w zarodku zduszała Wojmatka. I wreszcie wieszcz zimowego szpona imieniem, którego nie chciałbym już powtarzać, przepowiadający najsurowszą zimę w historii, podszedł do Sejuani i wprost zapytał, jak mają ją przetrwać. Normalnie bohaterka od razu zabiłaby go na miejscu za taką niesubordynację, albo bardziej za próbę pokazania słabości Sejuani, lecz wiedziała, że jest to pytanie, które zadawał sobie praktycznie każdy. Również sama Sejuani zadawała sobie to pytanie. Udała się zatem na kontemplację i szorowała grube włosy na grzbiecie swojego wierzchowca. I w tym czasie spotkała kogoś niezwykłego. Był to ślepy starzec bez nóg, będący wcześniej wieszczem plemienia Olgawana, społeczności rolników i budowniczych, którzy nie chcieli dołączyć do zimowego szpona w przeszłości, a ten odpowiednio się nimi zajął. Do tego odpowiedniego zajęcia został wyznaczony Urkatch i gdy wrócił, niósł na plecach starca i twierdził, że to niedźwiedzie przepędziły ich z góry i ta kazała mu przynieść ślepca. Sejuani, znając nieciekawą sytuację z zapasami zimowego szpona, zakazała wszystkim go karmić, spodziewając się śmierci starca. Wiadomo, jak to Sejuani określała, jedna gęba mniej do wykarmienia. Starzec jednak przetrwał przez wiele miesięcy i na imię było mu Krieg. Sejuani niechętnie rozmawiała z nim do momentu wspomnienia o Udyrze i Ornie. Zapytała, jakim cudem jeszcze starzec żyje, ten odparł, że w Palenisku, czyli górze, w której mieszkał Orn, spotkał półboga, a ten uniósł go jak dziecko i pożywił wywarem ze swojego wspaniałego kociołka. Tutaj wchodzimy do jednej z freljordzkich legend związanych z półbogami. Ta akurat jest nazywana legendą wspaniałego kociołka Orna. Według legendy istniał cudowny kocioł Orna. Jeżeli ktoś zostanie z niego nakarmiony, parę kęsów wystarczy, aby człowiek nie musiał jeść przez cały rok. I Krieg zaczął opowiadać Sejuani rozwinięcie tej legendy, gdzie lud zwany Zbłąkanymi skradł kocioł z paleniska, aby zrobić Ornowi na złość, gdyż ci twierdzili, że boski kowal był dla śmiertelników zwyczajnie za miękki, że gdyby mogli jeść, kiedy dusza zapragnie, staną się miękcy, zepsuci i leniwi. Zabili więc strażników wspaniałego kociołka i zabrali go na swoją górę. A ci zbłąkani, co ważne, byli przedstawicielami wiernych Volibeara. Starzec również oznajmił, że jeżeli Wojmatka mu nie wierzy, to niech zapyta swojego duchowego wędrowcy. Sejuani z kolei odpowiedziała, że Udyra już nie ma, że ten potrzebuje odpocząć od duchów, które pragną wedrzeć się do jego umysłu i musi znaleźć sposób, aby nad nimi zapanować. Czy bardziej uodpornić się na nie i wzmocnić swoją silną wolę. Ciekawe, czy jest to jakaś mała wskazówka odnośnie tego, co stanie się z Udyrem. Nie byłby to w zasadzie pierwszy raz, chociażby w sytuacji z Rell, ta lorowo pojawiła się nieco wcześniej niż chociażby na samych serwerach testowych PBE. Zatem, kto wie? Pomimo absurdu historii starca, Sejuani i tak zaczęła się zastanawiać, jak przekonać do takiej wyprawy zimowy szpon. I to poniekąd pokazuje nam, jak tragiczna była sytuacja tegoż plemienia. Wojmatka do tego zapytała Kalekę, dlaczego chce jej pomóc. Przecież przez jej plemię stracił swoich towarzyszy, przynajmniej ta tak myślała. A ten oznajmił, że wszyscy należą do jednego plemienia i pora, aby Sejuani to zrozumiała. Po chwili kontemplacji bohaterka wyszła z zagrody i wpadła na Olafa. Zapytana odpowiedziała, że wie, co musi zrobić, ale nikomu się to nie spodoba. Olaf z kolei zapewnił, że ta nie powinna się przejmować, bo w końcu jest wojmatką, rozkazuje, a plemię ma robić to, co każe. Nie zważając na ten fakt, Sejuani i tak spodziewała się sprzeciwu w plemieniu, dlatego ponownie upewniła się co do lojalności Olafa i wprowadziła go w plan, a ten zakładał udanie się do krainy niedźwiedzi, którą znamy z mapy Ligolegendowej, z mapy Runeterry, i ta wyspa nazywała się Ziemią Niedźwiedzi. W jakim to celu?
aby ukraść Volibearowi cudowny kocioł Orna. Olaf z uśmiechem na twarzy zgodził się, powiedział Sejuani, że współplemieńcom na pewno się to nie spodoba, ale jemu wielce niebezpieczna wyprawa podoba się niezmiernie mocno. W temacie wątku tej wyprawy na razie wiemy tylko tyle, lub aż tyle. Nie ukrywam, jestem ciekawy dalszych losów. Freljord, w zasadzie jak każdy region ligolegendowy, ma ogromny fabularny potencjał. I wyprawa zimowego szpona na czele z Sejuani na ziemię niedźwiedzi brzmi po prostu świetnie. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.